Donaldinio nagi. Od pewnego czasu ludzie zastanawiają się, czy złotousty przywódca fajnopolaków, operujący coraz grubszym słowem i miotający coraz mocniejsze pogróżki, doznał pomieszania zmysłów, a może jego rozstrój nerwowy kwalifikuje się już do leczenia zamkniętego. Tyle, że nikt z jego otoczenia nie śmie mu o tym powiedzieć. Nie, nie, kochani państwo, nic z tych rzeczy. Znakomity recenzent sceny politycznej Jan Maria Rokita, skądinąd doskonały przykład, że nie najlepszy zawodnik może być genialnym szkoleniowcem, dowodzi, że jest to strategia obmyślana na zimno, choć realizowana z właściwym dla lidera temperamentem. Więc właśnie dawniejszy przyjaciel Donaldinio po prostu tak musi. Sam nie wierzy w swoje słowa, ale wie, że za ich pomocą podtrzymuje swoich wyznawców w stanie wzmożonej, aktywnej nienawiści. Przecież gdyby pewnego dnia znikł przeciwnik, ich przywódca całego ruchu wraz z kotem, okazałoby się, że król, znaczy się on, jest nagi i nie ma nic do zaoferowania. Taki wizerunek lidera wyłącznie w podkolanówkach oraz trampkach może naturalnie fascynować żeńską część jego elektoratu. Ale reszta mogłaby z czasem zacząć pytać o konkrety. Nie zaraz o 100 konkretów, ale może o 50 albo chociaż 10. Niestety o konkrety trudniej niż o tych 10 sprawiedliwych w Sodomie. Tymczasem jeszcze dodatkowo mnożą się kłopoty. Siły wyższe się sprzysięgły i klęska suszy zamieniła się w klęskę powodziową. Kraj zalany i trzeba myśleć, jak wyjść z tego na sucho. Chociaż akurat parafrazując Urbana, rząd się sam wysuszy. Sorry, taki mamy klimat. Mogłaby rzec, gdyby miała coś w tej sprawie do powiedzenia niegdysiejsza wicepremierka Bieńkowska, no ale jej już niestety nie ma ani na zapleczu, ani na przedpolu. Na szczęście orlic intelektu w tej ekipie marzeń nie brakuje. Towarzyszka Paulina, ministra od klimakterium, przebiła nawet niezrównaną Ewę Kopacz wojującą z dinozaurami, proponując powodzianom branie pożyczek. Może jeszcze we frankach szwajcarskich.
Gest to piękny, przypominający nakrywanie topielca ręcznikiem wydanym na kredyt. Być może najlepszym symbolem owego państwa istniejącego tylko teoretycznie, jak stwierdził ongiś Sienkiewicz, już nie pomnę, czy to było w Quo Vadis, czy u Sowy i Przyjaciół, będzie fotografia szczurów płynących na worku. No niestety pokazujące to media społecznościowe nie rozpruły worka i nie wiadomo, w co w nich było. Odpadki czy pieniądze. Szczury zawsze uciekają pierwsze i przeważnie nie żałują swoich decyzji. Swoją drogą, zauważyłem to już parę dni temu, zamiast wprowadzać stan klęski żywiołowej, władza powinna ogłosić stan wyjątkowy. Zawiesić Sejm, Senat, prezydenta, konstytucję i jeszcze parę innych instytucji przeszkadzających demokracji walczącej, jak lubi się nazywać neowładza. Opozycja nazywa ją patowładzą. Nazwa nośna, choć moim zdaniem bardziej od wdrażanych patologii charakterystyczny jest pat, w którym się znalazła. A wracając do obnażonego lidera, którego golizny nikt nie dostrzega. Gdyby był kobietą, to do jego stroju przyzwoitość i rozsądek nakazałyby dodać jeszcze bikini i gustowne klipsy. To najnowszy krzyk mody w obecnym sezonie politycznym. Najlepsze takie klipsy z wbudowanym w nie odbiornikiem. Klipsy takie pozwalają sterować niejasno występującą publicznie lepiej niż powiedzmy irańskim dronem. Choćby taka pani nie miała o niczym pojęcia, odpowie bezbłędnie na najtrudniejsze nawet kwestie i poradzi sobie z rywalem. Pod warunkiem oczywiście, że na zapleczu myśli za nią sztab doradców. Jedyne zadanie: musi ich słuchać. A jak nie chce? Inna sprawa, że kto dzisiaj chce słuchać gorzkich słów prawdy? Niektórzy wręcz nie potrafią jej wytrzymać, czego dowiodła ostatnio telewizja imienia 13 grudnia, wypraszając ze studia opozycyjnego posła. Nie po to odbiliśmy ten gmach, żeby ktoś gadał rzeczy nieustalone z prowadzącym. W telewizji postępowej każdy przed wejściem na wizję powinien dostać od zapraszającego karteczki ze swoimi wypowiedziami. Nauczy się tego na pamięć, a jak nie jest w stanie się nauczyć, to może przecież czytać z promptera. No więc, drodzy Państwo, jak powinna wyglądać taka modelowa dyskusja? Mówi pierwszy przedstawiciel władzy, że jest pełen podziwu, widząc lidera na wałach.
Drugi panelista z lewicy zauważa, że mimo drobnych niedociągnięć rząd tak się troszczy o szarego człowieka, znaczy obywatela zrobionego na szaro. A trzeciodrogowiec no zachwyca się troską wobec zmokniętego inwentarza. Na koniec odzywa się konfederata i cierpko zauważa, że wszystkiemu winien jest PiS, bo zniszczył wały, a na odchodnym nie zagwarantował nawet dobrej pogody. Zaprosiłem też przedstawiciela opozycji, mówi z uśmiechem prowadzący, ale wykpił się, okazując wezwanie do sądu. W tym momencie ucho mu czerwienieje, bo słyszy w klipsie wrzask z reżyserki: po cholerę wspominasz o nieobecnym. Zaraz się okaże, że akurat dzisiaj nie miał żadnego wezwania, tylko przed wejściem do studia odmówił podpisania lojalki. Dziękuję wszystkim za wasze cenne i odważne głosy. Kończy przewodniczący. Swoją drogą, gdyby rzeczywiście obnażyć naszego ukochanego przywódcę i zajrzeć mu do ucha, dowiedzielibyśmy się nareszcie, czy jego sterujący robi to stereo, czy też każdym uchem, wschodnim lub zachodnim, zajmuje się ktoś inny, być może posługujący się różnym językiem. Ciekawe. I znowuż wątek malarski. Ostatnim razem bawiąc w Muzeum Prado, najwięcej czasu poświęciłem malarstwu Goi. No oczywiście z czołowym dziełem pobudzającym fantazję, a mianowicie Mają nagą i Mają ubraną. Kiedyś jeden obraz z przyzwoitości nakrywał drugi, obecnie eksponowane są rozdzielnie. Goya i Maja. Gdy hipokryzja rządzi krajem, artysta Goya wstaje rano, aby malować piękną Maję w dwóch wersjach, nagą i ubraną. Z nagą wyrabia różne rzeczy, ubraną lekko pędzlem muska. W komnacie aż kanapa trzeszczy, z zewnątrz pozory, jak za Tuska. Po wiekach, gdy niestraszny skandal, nikt już przyznawać się nie boi, że niedostępna księżna Alba była kochanką mistrza Goi. Bo tak się zwykle rzeczy mają w Hiszpanii, Polsce czy na Rusi. Tylko nieliczni prawdę znają. Masom wystarczyć kostium musi.
A teraz, kochani, kochani, Hejt Park, w którym oczywiście mnóstwo głosów na temat trwającej powodzi. Rząd Tuska nie jest bezradny, stwierdza Aweka. Jego przedstawiciele radzą, aby zapobiec powodziom, należy w górach tworzyć bagna. Ciekawe. A Maria zauważa, że pan Trzaskowski zamiast budować w stolicy klinikę aborcyjną, powinien przekazać środki na odbudowę szpitali na Śląsku, które ratują życie, czyli robią coś dokładnie odwrotnego. Jerzy o tym samym bohaterze. Planeta płonie, przekonywał Rafcio. A tu fala powodzi zalała całkowicie gardła aktywistom i pseudoekologom. Może cierpliwie czekają na pojawienie się funduszy odbudowy dla powodzian, bo to będzie okazja zawsze, żeby przytulić trochę grosza. Zdaniem Jolasi, pani minister od rewolucji w przyrodzie chciała zalać 400 tysięcy hektarów. I co? Okazało się, że natura nie śpi. Co wyparowało, musiało opaść. Grażynę zdziwiły neomedia proszące o pomoc Caritas i Kościół. No cóż, jak trwoga, to do Boga. Ciekawe tylko, kto będzie posłańcem. Może pani Nowacka? Piotr ironicznie. Pisowski rząd w drodze masowej kradzieży dawał wozy strażackie strażakom. Dzisiaj nowe, szlachetne władze powinny zażądać zwrotu sprzętu od niesłusznie obdarowanych. W końcu trzeba być uczciwym. Pojawiło się też sporo głosów na temat wiersza inspirowanego obrazem Teodora Géricault, Tratwa Meduzy. Tu jest najciekawsza opinia nieocenionej Doroty P. Do katastrofy fregaty Meduza przyczynił się kapitan, który prowadził ją zbyt blisko brzegu tak, że rozbiła się od podwodne skały. Do tego kazał jeszcze odciąć większość łodzi ratunkowych jako zbędny balast. Sam oczywiście ratował się pierwszy, wsiadając do szalupy razem z gubernatorem i oficerami. No tak to się dzieje, kiedy stery powierza się nieudacznikom i tchórzom. Przychodzą do głowy Państwu jakieś analogie? No mnie rzeczywiście przychodzą. Prawie identyczna katastrofa Costa Concordii w roku 2013, której kapitan nomen omen Schettino rozbił wycieczkowiec i uciekł, jak szczur. Na koniec fraszka Ryszarda, czy raczej cytat z klasyki. Ej, krzyknął z góry, ej, ty ryży kudła, wara od źródła, bo wyleje.